Socjaliści mówią zawsze o dobru człowieka pracy. Natomiast my mówimy o czymś zupełnie innym. My mówimy, że człowiek pracy powinien być wyzyskiwany. Celem gospodarki jest wyzyskiwanie człowieka pracy. Jak wszyscy pamiętamy, to legendy chodziły, jak wyzyskiwani byli robotnicy w Ameryce, prawda? Ten robotnik jak widział nadzorca, że on jedną ręką szlifuje coś tam, to tak długo myślał, aż jeszcze mu wymyślił coś, żeby drugą ręką mógł polerować, prawda? Żeby jednocześnie, żeby wyzyskać również jego drugą rękę. Wyzysk, każda minuta przy taśmie czy gdzieś tam była wyzyskiwana. Są całe tablice XIX-wieczne, ja mam takie książki, w których jest około 40 rodzajów łopat. Do każdego rodzaju żużla czy koksu są inne łopaty, o innej wielkości, o innym kalibrowaniu są robione. Do każdego rodzaju materiału jest inna szufla, żeby jak najlepiej wyzyskać siłę człowieka. Wyzysk kwitł straszliwie. I teraz, który robotnik pierwszy jeździł samochodami? No, amerykański. Dlaczego? No bo w wyniku wyzysku człowieka pracy samochody były bardzo tanie. W porównaniu z resztą świata. Bo tak naprawdę w pracy, człowiekiem pracy, to my jesteśmy między godziną 8 a 16, czy między 7 a 15, czy w jakiś tam tym. Przez resztę czasu dnia, czyli przez 2/3 dnia, nie jesteśmy ludźmi pracy, tylko ludźmi konsumpcji. Ale również na urlopie jesteśmy ludźmi konsumpcji, na chorobowym jesteśmy ludźmi konsumpcji, podczas świąt jesteśmy ludźmi konsumpcji, do 18 roku życia, kiedy się uczymy, jesteśmy ludźmi konsumpcji, na emeryturze jesteśmy ludźmi konsumpcji. Czyli człowieka pracy jest nas może 1/5. I dlaczego dobro tej 1/5 ma przeważać nad dobrem 4/5 człowieka? Dlatego ten jeden facet, uzbrojony w klucz francuski, <coughs> rozpędza armię 5 takich samych ludzi ubranych w piżamy, prawda, w garnitury wyjściowe i coś takiego. Trzeba powiedzieć jasno, rządzić ma dobro konsumenta, a człowiek pracy ma być wyzyskiwany dla dobra konsumenta. Człowiek pracy jest wyzyskiwany, po pracy się idzie do szatni, bierze prysznic, wkłada ancuk i jest konsumentem, <coughs> który ma dobre i tanie towary powstałe dzięki wyzyskowi ludzi pracy. Celem jest wyzysk. Musimy wyzyskać każdą minutę pracy. Walka z wyzyskiem jest idiotyzmem kompletnym, <clears throat> czego skutki zresztą widać od razu.
Podajcie ten mikrofon, bo przez nasze głowy nie słychać, bo tam fala idzie, nie ma kabla.
Dobra.
Da się tam jakoś wyregulować bardziej?
<clears throat> Także celem jest, powtarzam, wyzysk ludzi pracy. Tylko nieszczęście polega na tym, że w wyniku propagandy socjalistycznej każdy człowiek uważa się za człowieka pracy. W wieku XIX, czy nawet na początku XX, w towarzystwie nie wolno było się spytać, gdzie ty pracujesz i ile zarabiasz. Dżentelmen o pieniądzach nie mówi, dżentelmen pieniądze ma.
Regulacja. Regulacja jest to.
Mówiono o tym, o zbieraniu znaczków pocztowych, prawda? Mówiono o dziwkach, mówiono o rodzinie, mówiono o podróżach, prawda? Mówiono o tysiące rozmaitych rzeczy, o teatrze, o kinie. Nie wolno było mówić o pracy, bo każdy uważał się za człowieka konsumpcji. Celem życia były podróże, zbieranie znaczków, picie wódki, rodzina, dziwki, różne. Każdy człowiek ma jakieś swoje cele, a praca jest tylko po to, żebyśmy mieli pieniądze na nasze życie po pracy. Natomiast socjaliści spowodowali, że ludzie po pracy na przyjęciach zaczynają mówić tylko, widzą się jako ludzie pracy. Gdzie pracujesz, ile zarabiasz, prawda, może coś tam. Ludzie po pracy kontynuują sobie, nie mówią sobie, ja jestem filatelista, tylko mówią, ja jestem tokarzem. A co mnie obchodzi, że jesteś tokarzem? To jest tocz, bracie, ale teraz pogadajmy o znaczkach pocztowych, prawda? To są dwie zupełnie rzeczy. Nie myśl, po pracy powinniśmy o pracy zapominać i zająć się konsumpcją. Niestety socjaliści zrobili z nas homo faber, zrobili z nas właśnie, że widzimy siebie jako ludzie pracy. I oczywiście ludzie pracy głosują za tym, żeby nie było wyzysku. Tylko skutki są oczywiście tragiczne dla całej gospodarki. Bo jeżeli ja mam żonę, powiedzmy sobie, to ja muszę ją wyzyskać, nie? Ja muszę ją wyzyskać, żeby żona tam uprała co trzeba, żeby jak wrócę do domu, żeby był obiad, żeby dzieci były oprane, prawda, opracowane co trzeba i tak dalej. A żona musi mnie wyzyskać, żebym ja dywany wytrzepał, skórę dzieciom przetrzepał w razie czego, prawda, przyniósł wypłatę do domu, meble poprzesuwał, gwoździe poprzybijał, no takie jakieś rzeczy trzeba robić, prawda? Lewica ma taki świetny pomysł, że człowiek powinien się samorealizować. Otóż, jeżeli ja wrócę do domu i żona powie tak, no świetnie, kochany, że się samorealizował i wydałeś wszystkie pieniądze na dziwki, a ja powiem, kochanie, dobrze, że się samorealizujesz, prawda, i dzisiaj nie chciało się zrobić, kupiłaś w McDonaldzie zupę z torebek i podałaś na gazecie, prawda? <clears throat> Otóż nie, proszę państwa, ja muszę ją wyzyskać, ona musi mnie wyzyskać, prawda, i dzięki temu ten dom jakoś w wyniku tego wygląda. No. Otóż wyzyskaj, daj się wyzyskać, tak jak w judo jest zasada, prawda? Wyzyskaj, daj się wyzyskać przy treningu judo, to jest normalne. I jeszcze raz mówię, <clears throat> patrzmy na siebie jako na ludzi wyzwolonych, <clears throat> ludzi, którzy pracują tylko po to, żeby mieć pieniądze. Oczywiście jak ktoś lubi swoją pracę, to jeszcze lepiej, ale nie musi o tym gadać, nie?